Dzisiaj zabieram Was do Ameryki Południowej i do Ameryki Środkowej. Pokażę Wam jedenaście pięknych srebrnych monet, monet, które są jednocześnie egzotyczne i są w standardzie Łacińskiej Unii Monetarnej, czyli w standardzie monet, które bardzo często pokazuję Wam tu na tym kanale, jak na przykład pięciofrankówki z Herkulesem, czy też monety z Napoleonem Bonaparte. Jeżeli interesuje Was ten odcinek i chcecie zobaczyć takie właśnie ciekawe, egzotyczne monety, zapraszam do oglądania. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. I słuchajcie, na samym początku takie drobne ogłoszenie. Kanał w ostatnim czasie przebił dziesięć tysięcy subskrypcji. Nie ukrywam, że jest mi z tego powodu niezmiernie miło. Bardzo Wam dziękuję, że zdecydowaliście się na subskrypcję, na subskrypcję kanału. I zapraszam te osoby, które jeszcze nie subskrybują, do kliknięcia przycisku subskrypcji, kliknięcia dzwoneczku, żeby nie ominęły Was kolejne materiały. No i tym samym kolejny cel, dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Zobaczymy, w jakim czasie uda się to uzyskać, ale zawsze możecie w tym pomóc, ponieważ większość osób oglądających ten kanał jednak go nie subskrybuje. Teraz możecie to zmienić. Zapraszam do subskrypcji. No i słuchajcie, przechodzimy od razu do treści filmu. Monety Łacińskiej Unii Monetarnej na moim kanale pojawiają się bardzo często. Od mniej więcej połowy wieku dziewiętnastego standard ten został wprowadzony w Europie, ale nie tylko w Europie. Wiadomo, mamy okres, gdzie było bardzo wiele powiązań kolonialnych i właśnie monety w Ameryce Południowej czy też Ameryce Środkowej za sprawą Francji czy Hiszpanii, tam został wprowadzony bardzo podobny standard. Standard ten, przypomnę, mamy tutaj monety, które są w rozmiarze pięciofrankówek, czyli jest to dwadzieścia pięć gramów, srebro próba dziewięćset. Standard ten, przypomnę, został wprowadzony przez Napoleona Bonaparte. No i od w zasadzie początku wieku dziewiętnastego aż po początek wieku dwudziestego, jak zaraz zobaczycie na przykładzie pierwszej z tych monet z Wenezueli, a prawie że do połowy wieku dwudziestego obowiązywał i można było takie monety spotkać. No i już przechodzimy do tego, co tutaj mamy. Słuchajcie, zacznijmy sobie od monety, która jest monetą chyba jedną z bardziej popularnych i łatwych, jeżeli chodzi o dołożenie do kolekcji. Czyli mamy tutaj Boliwar i jest to moneta wenezuelska. Ta konkretnie to jest rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. To jest to, co Wam powiedziałem, czyli mamy tutaj okres już po pierwszej wojnie światowej, a przed drugą wojną światową i takie piękne, duże srebrne monety były wybijane właśnie w Wenezueli. Wenezuela, pomimo tego, że dzisiaj wiadomo jest znana z potężnej inflacji i banknotów, które są przewożone taczkami, żeby można było coś kupić, to trzeba powiedzieć, że kiedyś była krajem niezmiernie bogatym i do lat sześćdziesiątych, podobnie jak franki szwajcarskie w Szwajcarii, monety typu Boliwar były wybijane w srebrze, mniejsze nominały, jeden, chyba ćwiartki, połówki, jedynki i dwójki do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, o ile dobrze pamiętam, właśnie były wybijane w srebrze próby osiemset trzydzieści pięć. Tutaj mamy pięcioboliwarówkę, przepraszam, boliwara, czyli pięć boliwarów, yy, i jest to dwadzieścia pięć gramów, tak jak wszystkie pozostałe monety dzisiaj na tym filmie. tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok, zobaczcie w jakim stanie, bardzo ładna moneta. Jest już ze mną w kolekcji mniej więcej dwa lata i niezmiernie się cieszę, że właśnie w takim ładnym stanie udało mi się ją kiedyś upolować. Idziemy dalej, idziemy dalej do monety, która jest również, e, dosyć popularna i dosyć łatwo dostępna. Często da się kupić te monety no, w zasadzie w takich cenach prawie że blisko srebra. Oczywiście nie w takich stanach, w stanach, e, mocno obiegowych. No tutaj, tutaj mamy monetę z Peru, to jest sol. I zobaczcie stan. Ta moneta jest w stanie, no myślę, że około menniczym. Są niedoskonałości na tle, są jakieś skazy, natomiast generalnie jest monetą w bardzo ładnym stanie. Sol z Peru. Zobaczcie, jak to się prezentuje. I to jest moneta z roku tysiąc dziewięćset szesnastego. I to jest ostatni rok bicia tej monety w srebrze próby dziewięćset. Były jeszcze potem te monety wybijane, ale już w słabszej próbie, bodajże było to srebro próby pięćset. Ale ona jest, te pięćsetki są poza moim obszarem zainteresowań, więc przyznaję, że nie jestem pewny na sto procent, czy było to srebro próby pięćset, natomiast na pewno była to słabsza, e, próba. Czyli tutaj mamy tysiąc dziewięćset szesnasty i mam jeszcze jedną monetę z Peru, w, jeżeli chodzi o sola. I tutaj mamy starszą odmianę tej monety. To jest rocznik tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty, to jest drugi rocznik bicia właśnie tej monety. I jak się przyjrzycie, są tutaj drobne różnice, pomimo tego, że na przykład katalog Ucoin podaje, że monety te są takie same, natomiast tutaj na pierwszy rzut oka, jeżeli sobie popatrzymy na tutaj ozdobniki, tutaj drobne rzeczy, jeżeli chodzi tutaj o to, co się wysypuje z tego rogu, czy tutaj chociażby u góry ten wieniec, widać, że wygląda to troszeczkę inaczej. Tutaj te motywy roślinne, one również wyglądają inaczej. No i z tego powodu mam po prostu dwie sztuki i jedna jest ten dziewięćset szesnasty w stanie około menniczym, ten tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty też jest w bardzo ładnym stanie, nie tak jak tamta, ale też jak najbardziej jestem zadowolony, że właśnie taki stan w mojej kolekcji się znajduje. Idziemy dalej, słuchajcie, i dalej jesteśmy w Peru, tym razem mamy pesetę.
Bardzo ładna moneta, tysiąc osiemset osiemdziesiąty rok. I tutaj w przypadku tej monety widać wyraźnie pewne różnice stylistyczne, stylistyczne w stylu monety w porównaniu z monetami europejskimi. Ta moneta jednak ma pewien charakter, widać, że ona nie jest monetą europejską. Pięknie się to prezentuje. pięć peset, nie peseta, tylko pięć peset, tak miałem powiedzieć. Pięknie się ta moneta prezentuje. Chciałbym mieć tą monetę w, z ładniejszym detalem, jeżeli chodzi o wizerunek, no ale może kiedyś. Nie jest łatwo taką monetę po prostu w ładniejszym stanie upolować. Mało tych monet jest na rynku. Idziemy dalej i jesteśmy w Salwadorze. I tutaj mamy monetę z Cristobal Colon, czyli z Krzysztofem Kolumbem. Tutaj stan no, nie jest już tak ładny jak w przypadku tych Soli czy Boliwara, no niemniej jednak jest on całkowicie czytelny i moneta nie posiada, tutaj ma tako, takie drobne, zaraz się Wam postaram to pokazać, o tutaj. Tutaj mam niestety drobne uderzenie na rancie, natomiast jest całkiem ładny stan, akceptowalny do kolekcji, ale jest to też jedna z tych monet, w przypadku których na pewno będę szukał ładniejszej sztuki w przyszłości. Mówię w przyszłości, bo póki co w zbiorze monet Łacińskiej Unii Monetarnej, ale poza Europą, niewiele się dzieje. Skupiłem się w tej chwili na Europie. Chciałbym tam dokompletować sobie brakujące monety, a potem ewentualnie rozszerzyć to właśnie o Amerykę Środkową, czy też Amerykę Południową. Idziemy dalej, słuchajcie, Gwatemala. Hmm, również bardzo ładna moneta, bardzo ładny tutaj wizerunek. Un peso. To jest to, co Wam, to dlaczego się mylę, bo ja raz mówię, że peso, za chwilę pięć peso. No tutaj zobaczcie, no, zbliżone monety, tutaj mieliśmy pięć peset, tutaj mamy un peso. No po prostu te nominały są różne. <laughs> Bardzo łatwo się pomylić, zwłaszcza jak stoimy za obiektywem i nie do końca ta widoczność, jeżeli chodzi o tę monetę, jest taka, jakbym chciał. Mamy tutaj un peso, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. To, co jest fajne, to jest to, że mamy tutaj oznaczoną próbę, czyli mamy próbę dziewięćset. Zobaczcie, jak ta moneta się prezentuje. Bardzo ciekawe motywy, tutaj jakieś dwa, nie wiem co to jest, karabiny. Nie wiem, czy tak to można nazwać. Dajcie mi znać w komentarzu, jak powinno się to nazywać. Niezmiernie ciekawa moneta. Idziemy dalej. Słuchajcie, idziemy dalej. Balboa pięćdziesiąt centesimo, tysiąc dziewięćset czwarty rok. I tutaj, jeżeli chodzi o tą monetę, no to stan monety jest jak dla mnie jak najbardziej ok. Niezmiernie ciekawa i ładna moneta z Panamy. I też zobaczcie, dwadzieścia pięć gramów, próba dziewięćset, czyli oznaczenie dokładnie, jakie parametry tej monety są, jeżeli chodzi o srebro.
Taka ciekawa moneta z Panamy. Dalej idziemy, idziemy do Haiti. Słuchajcie, Haiti. Hmm. Z tą monetą zawsze mam problem, jak dokładnie wymówić nazwę. E, jak dokładnie wymawić nazwę. Tutaj mamy ją zapisaną. Guorde, chyba tak. Natomiast zwróćcie uwagę tutaj na napis, które, który mamy tutaj u góry. Dajcie mi znać w komentarzu, gdzie taki napis też można znaleźć, na której monecie, którą dosyć często Wam pokazuję, i jestem ciekawy, czy wiecie dlaczego. Zobaczcie, ciekawy wizerunek, dwa działa, palma, sztandary, bardzo ładna, bardzo ciekawa. I tak jak powiedziałem, jak na standardy europejskie, dosyć egzotyczna, jeżeli chodzi o wizerunek moneta. No i standardowo oznaczenie, waga, próba. Republika Haiti. No i to, co też ciekawe, drobna podpowiedź A N siedemdziesiąt osiem. Dajcie mi znać w komentarzu, czy co to waszym zdaniem oznacza. Idziemy dalej, słuchajcie, idziemy dalej do Ekwadoru. I tutaj mamy Sucre, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. Też jeden z wojowników, mówię tutaj o tej postaci, która się tutaj znajduje, to jest jeden z wojowników razem z Boliwarem o wyzwolenie Ameryki Południowej spod panowania Hiszpanów. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. Bardzo ładna moneta. No i standardowo dwadzieścia pięć gramów, próba Un Sucre. Dalej, dalej idziemy do Chile. Słuchajcie, Chile i tutaj zobaczcie znowu na stan, bo z tej monety jestem też niezmiernie zadowolony, jeżeli chodzi o stan. Republica de Chile, un peso i kondor, czyli element herbu. Ten ptak generalnie jest w herbie Chile, tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy rok. Piękny stan monety, piękny detal. Jestem niezmiernie zadowolony, że właśnie w takim stanie moneta w mojej kolekcji się znajduje. Idziemy dalej do monety ostatniej i to jest moneta z Boliwii, Boliviano, Republica de Bolivia. Tak się ta moneta prezentuje. Podobne motywy jak już tutaj się nieraz powtarzały, tak? Czyli tutaj jakieś działa, sztandary. Pięknie się to wszystko prezentuje. Un Boliviano, tysiąc osiemset siedemdziesiąty drugi. Szkoda, że na tej monecie, na tej stronie nie mamy też właśnie jakiegoś wizerunku władcy. Myślę, że wyglądałoby to bardziej atrakcyjnie, natomiast ta strona Ciężko mi zdecydować, która strona w tej monecie jest awersem, a która rewersem. Może Wy będziecie wiedzieli, dajcie znać w komentarzu. I teraz tak, generalnie te monety, które tutaj widzicie, to oczywiście nie jest wszystko, jeżeli chodzi o Amerykę Południową czy też Amerykę Środkową. Jest tam naprawdę sporo innych pięknych monet, między innymi moneta z Argentyny, którą kiedyś miałem okazję je kupić, no i nie kupiłem i powiem szczerze, że żałuję, bo moneta ta jest niezmiernie rzadka i też bardzo mi się podoba, byłaby to bardzo fajna ozdoba właśnie kolekcji tych piątek Łacińskiej Unii Monetarnej. No ale niestety nie kupiłem, może jeszcze kiedyś okazja się na to nadarzy, natomiast jest ona monetą rzadką i jednocześnie drogą, to trzeba sobie też wprost powiedzieć. Jest natomiast jeszcze naprawdę sporo innych monet, czy to z Boliwii, czy z Chile, czy chociażby z samego tutaj tych, tych soli, z tego co wiem, jest chyba jeszcze jeden, jeden typ, więc jest to kolekcjonersko niezmiernie ciekawy temat. Natomiast tak jak powiedziałem już wcześniej, ja na razie skupiam się, jeżeli chodzi o Łacińską Unię, na Europie. Mam kilka monet, które chcę jeszcze sobie do kolekcji dołożyć, a potem nie wykluczam, że właśnie do monet z Ameryki wrócę i będę sobie gdzieś sukcesywnie uzupełniał ten zbiór o co ciekawsze wizerunki. Wiem już teraz, że na pewno nie uda się zebrać wszystkich, ale na pewno będę starał się co ciekawsze do zbioru dołożyć. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam Was jeszcze raz do subskrypcji, zapraszam Was do podzielenia się w komentarzu opinią na temat tego, co dzisiaj dla Was przygotowałem. No i zapraszam do wspierania kanału. Można to zrobić tutaj czy przez YouTube, czy przez Patronite. Informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy. Cześć.